Chodź. Chciałem trochę podpuszować, ale tak popatrzyłem na mój teamek i zrezygnowałem z tego puszowania na ten moment.
Potrzebuję twojej pomocy.
A. Ładnie ich tu poorali na dojeździe. Jako drugi podjeżdżasz od dołu. Ile to ma sensu? Niewiele, nie? No właśnie. G, G. O dziwo, zniszczyli dziewiątkę.
Czwarta PH otarty? Trzecia? Jakoś tak. 121 bez kamo na załodze. Chyba jeszcze raz spikować mogę. Skill średnio ogarnia agresywną grę? No tak. CS-a też uważał za bardzo słaby czołg. CS-a 6.3. Potem dopiero widząc, że wszyscy nazywają go OP, zmienił swoje zdanie. Hej, kaszlak.
Nie, nie jestem gotowy. Mam jeszcze 9 dych do zmarkowania na prasówce. Ostatnie 9 dych. Jakie lighty do robienia misji na 260 10 tieru? Jeśli chodzi o misję na lighty, to misje na lighty są najłatwiejszymi misjami w tej grze. Wystarczy, że rzuci ci mapę pod spota typu Redshire, typu Murowanka, Malinówka, Prochorówka, a czasem jakieś inne jeszcze mapy. No i jeśli nie popełniasz błędów, to musisz zrobić daną misję w tej bitwie. No może, że musisz wyspotować iluś tam i przeżyć. No to to nie zawsze jest takie łatwe, bo czasem się przegrywa bitwę, nie? Ale 8000 spota to jest najłatwiejsza misja z 15 i to jest wielokrotnie łatwiejsza misja niż jakakolwiek inna. Dobry wjazd, kolego. I teraz trafiam w jego lufę. Ale podjeżdżają, więc będę miał bicie na nich. S. Biedactwa. PK 1001P. Najłatwiejszy czołg do wbicia trzykrotności. Do odbicia trzykrotności. Gdzieś wsadził tą PH. O, silnik. Nie jest to jakieś zaskoczenie wielkie.
To jest tylko Selma. Oni wjadą na tego heala. Choćby mieli stracić wszystkie czołgi i ostatni gościu miałby mnie staranować, to oni będą wjeżdżać na tego heala. Czekam, aż podjedzie. Wtedy się cofnę, żeby mieć lepsze bicie. Dupa. Z tym lepszym biciem. Kolejna jest Manticora w kolejce. Jak ktoś powie, że ST odbija, to go wyśmieje. Pod takim kątem gościu nie umie odbić, to nie mówcie mi, że ten czołg odbija. <clears throat> Co to beta testerzy, którzy testują na mnie czołgi? Średnio im idzie te tostowanie. O wow. Silnik mnie przebił, ale na pikselka. Jeszcze pikselek w górę już byłaby wieża. I by się odbił i bym go jeszcze ugrał. 5000, no. Mogło być lepiej. Przede wszystkim jedną pestkę nie strzeliłem w tego MX-a. Mnie raszowali pod górkę. Nie ma arty. Ósme tiery. Jedyne, co mnie martwi, to to, że mają dwa lighty, które mogą podjechać pod Memento Tree? Nie. Memorial Tree. Jedyne drzewo, którego nie da się złamać w wodzie. I spotnie mnie gościu na dojeździe, dlatego jadę troszeczkę mocniej naokoło. Dojadę do zamku, rozwalę sobie drzewko. No i coś porobimy tutaj, no. Ostatnia bitwa na tym czołgusiu. Dzisiaj mam średnie 4700, czy tam 4800. Więc dosyć ładnie mi tu siadło. T832. Ciekawie. Aż pepanca mam załadowanego. Leopard mi dał przebicie. Apeki mi się kończą. Nie będę się tu dupą kątował, bo tak średnio jest czas i miejsce.
Nie najgorzej, to drzewko złamało się. Tak, powinienem dobić gościa, a nie walić w pełnego. Raczej w pełnego, w gościa, który nie jest na dobicie. No, trochę cebula damage'owa zadziałała. Żuber. Kurczę, ten żuber kusi tutaj. Tylko bym musiał przejechać bez damage'u przyjmowania.
Jestem wdzięczny.
Sorry koledzy, i tak ja wam spotowałem. Dobra, nie ja. Tamtych macie normalnie do bicia. Lecimy. Lecimy po żubera. Chwila, bo gościu mnie przebił z pepanca żubrem. Ja za to go nie przebiłem z hita w kadłub. O wow. Grubo mi się ulało w głowie. Ósemka mnie robi, mamo. Wracam po 705. Nice. Centek, nice. Bo myślałem, że przeżyją obydwoje. Ten light. Jak to HP-kowo wygląda? Źle. Ale może być gorzej. Bez spota jestem C, zwierzę. Cześć. O wow, znalazłem, nie? Setka, która pierwszy raz spotuje się w tym miejscu, nie może być normalna, więc trochę się boję, że mnie przebije w bok. Chociaż nie powinna.
Potrzebuję wsparcia. Ruszam osłaniać twoją flankę.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Gąsienica zerwana. Stoimy. Gąsienica naprawiona. Zawieszenie naprawione. Ruszamy!
CS go nie przebija.
Dorwaliśmy go.
Może chciał na siłę gąskę ściągnąć za zero. Żyje. Żyje. Dobrze, że setka nie chciała jechać. Że nie chcieli jechać w dwóch jedną stroną, bo tego bym na pewno nie przeżył. A tak miałem szansę jednego spuszować, mieć drugiego z głowy. No, że setka też nie była tą ogarniającą. Kurczę, Terminatora bym machnął. No, nie muszę już. Do tyłu, bo dostałeś spota. Nie jedź do przodu. Jedź do tyłu, no gościu. A, żyje. Dalej. Oni mnie olali. Nas. Mniej CS-a. Tutaj gdzieś tego... Nie. Stał tam dalej. Nie wiem czemu myślałem, że objeżdża. W mojej głowie. Dobra. Skończyliśmy 277. Aha, to był w ogóle Anonymizer. Czerwony bot. 58,5. Ciekawe. No co, skończyliśmy. Skończyliśmy bydlaka. Możemy turbo ściągnąć na pewno, bo turbo to w cenie jest na tym koncie. O, co, turbo, dosyłacz staba na niektórych mapach. Na całej reszcie z Wentą leciałem bez hapeków. Całe życie z Wentą. No cóż, uparty jestem. Jeśli chodzi o statystyki, to z dzisiaj mamy fajną sesję, bo jest to prawie 4800 damage'u, no 4767. A jeśli chodzi o sam czołguś, całe statystyki, to 80 bitew, 4360 damage'u, 937 spota, 74% win ratio. Oddawał ten 277 w randomie. Jak zawsze mi się WZ 5A lepiej grało, to tym razem 277 pokazał pazurka.